Dzień dobry. Hello, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj robimy dzień ze mną, ale jesieniarska edition, bo jest sobota. Dzisiaj powinna być przepiękna jesienna pogoda, czyli trochę gloomy, ale nie za zimno, więc pewnie się uda iść na spacer. Dzisiaj też w planie jest wycinanie dyni, jeśli wszystko <laughs> dobrze pójdzie, i czytanie Nocnych godzin Marty Bijan, premiera, na którą strasznie czekałam i bardzo bym chciała tak w miarę zbinge'ować tą książkę. Klaudia chce robić buddy reading tego, więc będziemy czytać. Więc mam nadzieję, że uda się zrobić jak najwięcej jesiennych aktywności dzisiaj, no i przeczytać, mam nadzieję, że w większości Nocne godziny, jak nie, to jutro dokończę i po prostu Wam dam update, jak już skończę książkę. No i tak, więc zapraszam Was serdecznie, ja dopiero wstałam, wyszłam tylko z Łyżkiem na dwór i let's go. Cześć! <laughs> Jesienne śniadanko, jak to się nazywa?
Cheesy croissant casserole.
I vlog akisowy, i łysiunio. I sosik, który kupiłam w Lidlu. Halloweenem. Hej! Hej! Łyszek dzisiaj idzie w sweterku. W sweterku. Taki ma z kasztankami i liśćmi. <laughs> Tak. Jej. A mój jesienny outfit tak się prezentuje, bo jest trochę zimno, więc tego łosiunio ma też sweterek. Hihi. I łeszyk w sweterku. Taka ręka.
Już jesteśmy po spacerze i czas zaczynać książkę. Jestem strasznie...
Czas zrobić herbatkę.
Zaczynamy nocne godziny. Ja jestem strasznie ciekawa, bo muchomory w cukrze bardzo mi się podobały. Jedna w ogóle, no ogólnie najfajniejsza młodzieżówka, ale jedna na pewno z najfajniejszych książek przeczytanych w tym roku. Domy inne duchy też mi się strasznie podobały, Melodia mgieł dziennych też, więc ja jestem zakochana w tym, jak pisze Marta. I tu ma być mrocznie, ma być strasznie, no jakby I love it. Klaudynka będzie czytać na czytniku moim, który leży, Bóg wie gdzie?
Tutaj.
Tam. Ale tak, zaczynamy. Mamy tak ponad 300 stron tutaj, więc mam nadzieję, że uda się zbingować. Wieczorem też mamy zamiar oglądać film. No i będziemy robić dynię, więc to będzie też taka przerwa. I pizzę?
Tak, pizza halloweenową.
Pizzę halloweenową, więc... Ale teraz czytamy. I zaczynamy też słuchać do tego playlisty stworzoną przez wydawnictwo Young, pewnie z Martą Bijan. I hello. Zakupiłyśmy pistacjowego eklera, jak byłyśmy na spacerku i looks delish. Ja kocham wszystko, co jest pistacjowe, właśnie mnie też uważam, że <laughs> looks delish. I te eklery są cudowne, więc polecamy. Tutaj jest link, hi, hi, hi. Mam też zakładeczkę, no i tak. Robimy update, jesteśmy na 103 stronie, coś takiego, 13 rozdział i podzielimy się spostrzeżeniami. A, najpierw powiem, o czym jest książka. Książka jest o trójce 17-latków, którzy mają grać w filmie i są zawiezieni do zamku w Szkocji, dość mrocznego. Reżyserka jest bardzo ekscentryczna i przyjmuje bardzo specyficzne metody pracy. No i tak, i jakby więcej myślę, że nie ma co mówić o tej książce, to jest wystarczający opis. I tak. I nasze spostrzeżenia jak na stronę setną. Możesz powiedzieć pierwsza.
Uważam, że o ile dobrze pamiętam, to w porównaniu do Muchomorów jest tutaj więcej dialogu Niż takiego setting the scene.
Zgadzam się, jest o wiele więcej dialogu i na tym się bardziej skupię.
No, bo tam jakby było czuć to taką lepkość i ciepło lata, a tutaj mi się wydaje, że no właśnie jest więcej rozmowy niż... Wiemy po prostu, gdzie oni są, ale nie ma takiego, że jakiś mrok, zimno.
Tutaj nie czuć właśnie, ja też takie mam poczucie, że w ogóle nie czuję tego takiego mroku, zimna, takiej surowości tego zamku, w ogóle tego nie czuć. Po prostu jest informacja, że są w zamku, jest ciemno, jest zimno, ale jakby nie czuć tego tak jak w Muchomorach, więc tutaj trochę szkoda.
Nie ma takiej opisowości moim zdaniem tego miejsca. No wiadomo, że tam jest jezioro, jakiś cmentarz i tak dalej, ale właśnie nie ma tego takiego.
No tego mroku w ogóle brakuje, nie czuć tego takiego mroku, tylko wiadomo, że oni tu są, tak jest, no i jakby tak.
Mhm. Mhm.
Ale nie ma tego właśnie poczucia takiego niepokoju. Nie wiem, ja w ogóle nie mam jakiegoś poczucia niepokoju póki co. Liczyłam, że właśnie bardziej będę czuła, no bo jednak w Muchomorach o wiele, wiele bardziej czułam tą taką dziwną atmosferę.
Mm.
A tutaj jakby no jest dziwnie, ale czy ja mam jakieś specjalne odczucie co do tego? Nie. Jestem ciekawa, co będzie dalej, na pewno.
Na razie się jeszcze tak nie wkręciłam mocno w to.
No też nie. W sensie czyta się bardzo szybko, bo no Marta super pisze, więc książka jest dobrze napisana, jest ładnie napisana, ale też mi brakuje tych takich pięknych właśnie opisów, używania takich pięknych fraz, które właśnie budują tą atmosferę bardziej, tylko jednak skupiamy się na tych bohaterach i na ich rozmowach, więc mocno, mocno stoi dialogiem póki co i
Mm. Na ich konwersacji. Mm. Jedyne co to jakby właśnie przez to, w jaki sposób zachowuje się ta reżyserka, to jakby nie możemy, nie wiem się czego spodziewać i myślę, że na tym będzie ta akcja się opierała, na jej takich wyskokach, że tak powiem.
no. To ta reżyserka tam trippin mocny ma.
Tripping balls.
Ale mi się na przykład podoba to, że ci bohaterowie, bo ta jedna bohaterka kojarzy się z jedną bohaterką z Muchomorów, jakby nie chcę mówić kto co, ale
Mm. Bym powiedziała, że obie.
Girl, what the fuck is you talking about?
nie, mi jedna. Ta druga niekoniecznie, ale ta jedna mi się kojarzy mocno z jedną bohaterką z Muchomorów, ale podoba mi się, że tutaj są takie wprowadzane, że oni są inni, każdy ten bohater jest mocno inny, mocno różny. W sensie chodzi o tą trójkę, to każdy jest mocno inny. Też mają jakieś tam swoje cele w głowie i żadna z tych osób nie jest jakaś super dobra albo super zła.
No są to początkujący aktorzy.
Są po prostu tacy... No tak, ale po prostu oni wszyscy są tacy Że nie, no ja przynajmniej nie mam czegoś takiego, że o, ktoś jest super, a ktoś jest fu, tylko wszyscy są tacy dość questionable. Ale to na plus jakby, bo no jakby fajnie. No i tak, i idziemy teraz wycinać dynię, bo musimy mieć przerwę od czytania. Ale jesteśmy na ostatniej stronie, więc 1/3 książki przeczytana. Zobaczymy, kiedy wrócimy do czytania, ale no na pewno wrócimy, więc idziemy wycinać dynię. Będę wycinać taki krzyk. Arkadia, co będziesz wycinać? <laughs> Jej, nasze dynie Scream i Jason. Dynie zrobione, wracamy do czytania. Jej! Jeszcze robimy małe sushi snack, bo to nam zostało z wczoraj. Więc hihi. Ja już przeczytałam swoją część, ale Klaudynka nie, więc łupię dalej.
No, ale idzie mi bardzo dobrze. Dawno tak dużo nie przeczytałam.
No. Mysio mysiuje cały czas, tak.
Pokaż, jak dynie się świecą.
Mysiuje. Tam nasze dynie.
Nagrywamy update, ponieważ udało mi się po 5 godzinach doścignąć Karolinkę. To znaczy robimy sobie stop co 100 stron i robimy update'y.
Tak, jesteśmy na 200 stronie. Jesteśmy na 200 stronie i według mnie znacznie się poprawiło. Zrobiło się troszkę mroczniej, zaczęły się dziać wydarzenia, które mnie zainteresowały. Po prostu się podniosła ta atmosfera i też mam wrażenie, że te opisy i dialogi troszeczkę się tak zaczęły pogłębiać bardziej, więc to zaczęło się robić takie... No troszkę się zaczęło dziać. Na razie nie widzę, żeby to miało być 5 gwiazdek, ale i tak no myślę, że 4, bo fajnie się to czyta, fajny jest ten klimat, fajnie to jest zrobione, ale jednak to nie jest to samo, co w Muchomorach.
Ja uważam podobnie. Czym przy rozdziale jakoś 20 mi się wydaje, że rozpoczyna się powiedzmy ten taki poziom jak na Muchomorach. Porównuję to do tego, ponieważ powiedzmy były najbliżej ze sobą te książki wydane, powiedzmy są powiązane teoretycznie, I guess, z tego co słyszałam. No możemy do tego porównywać. I uważam, że od tego powiedzmy tej 180, 150 strony ten poziom dialogów i vibe'u jest już taki na tym poziomie tamtej książki. Bo wcześniej mi się wydawało, że to było takim trochę pośpiechu, żeby przejść do tej akcji głównej. Tylko szybko trzeba było coś jakoś to zorganizować. Czy ty też tak uważasz?
Tak, można było odczuć, że troszeczkę tam było tak pośpiesznie i tak nie do końca dopracowane tak, jak ja bym chciała. Ale i tak, no mówię, podoba mi się, tylko że nie wiem, czy będzie 5 gwiazdek. Zobaczymy, jaka będzie w ogóle końcówka, bo słyszałam, że końcówka jest mocna, a to może mocno zaważyć na ocenie, dla mnie przynajmniej.
No i myślę, że właśnie większość jakichś takich słabszych ocen wynika z tego, że ta książka dosłownie tak przez połowę się no rozwija i ten poziom jest...
Patrz, deska na...
I właśnie, że do tej połowy ludzie się już bardziej tak troszeczkę demotywują z nią i tak są... Tak jak na przykład ja. W sensie, no ja nie jestem zdemotywowana, ale odczuwałam takie mech, ale teraz już jest trochę lepiej.
Tak, i teraz robimy pizzę duszkową, więc...
Więc będziemy nagrywać. Update.
No, Paweł.
Śpiąco.
Pizzunia z duszkami i straszydełkami.
I z straszydełkami i z buziami krzyczącymi.
I pizza jest w kształcie duszk. Tam jest największy duszk.
To nagraj z dźwiękiem.
Duszki. Hihi, na duszku. That's so cute.
Koralina i tajemnicze drzwi.
Tak jak było widać, oglądałyśmy Koralinę, jadłyśmy pizzę, a teraz już siadamy do ostatnich 100 stron nocnych godzin. Nie wiem, czy dzisiaj skończymy, bo ja ogólnie raczej nie umiem czytać wieczorem, bo zasypiam od razu, więc zobaczymy, gdzie dojdziemy. Ale no, jakby co, no to jutro po prostu rano skończę i wam dam znać, jak wszystko. Fajnie też może wieczorem poczytać, jednak to są nocne godziny, może jakoś trochę mrocznie i tak przerażająco na wieczór, chociaż ja się jakoś tam wybitnie nie boję, no ale God knows, więc będziemy dalej czytać.
Dobra, Karinka, rapid questions.
Tak.
Czy wolałabyś być w takim olesie, jak tutaj, czy opuszczonym domu?
Wolałabym w lesie być.
W tym?
No na pewno nie w domu takim, co chodzą, wiesz, ludzie po tych domach, takich straszydłach.
Niż opuszczonym.
No.
Okej, to wolałabyś być w takim lesie, czy w piwnicy?
Nie wiem, jak byłam mała, trzeba trochę piwnicy. Dobra, w lesie, no. I guess.
To wolałabyś, jakbyś usłyszała, że coś nadchodzi w tym lesie, to skryłabyś się w opuszczonym domu, czy właśnie takiej, jak są takie zejścia do piwniczek takich
No na pewno nie, w domu.
domu. Okej, koniec. Koniec sektora szybkich pytań. Dobra, idziemy czytać.
Już jest mega późno i nie skończyłam. Zostało mi jeszcze trochę, nie całe, nie wiem ile. Około powiedzmy 60 stron mi zostało i to już skończę rano i dam wam wtedy znać i jakby zakończę tego vloga. Ten dzień się już zakończył, ale mimo to jutro wam dam znać, bo chcę już powiedzieć wam o przeczytanej książce, a teraz dosłownie zamykają mi się oczy, więc... Już skończyłyśmy i spostrzeżenia są takie, ja już wystawiłam ocenę, dałam 4 gwiazdki. Podobała mi się, ale spodziewałam się więcej mroku, jakiejś takiej grozy. Rzeczywiście te wydarzenia, które się działy, miały troszeczkę w sobie takiego, to miał być jakby budowany niby ten nastrój właśnie takiej grozy, ale ja tego jakoś specjalnie nie poczułam. No i tego mi zabrakło i jednak widać, dla mnie przynajmniej ta książka odstaje od Muchomorów i troszeczkę mniej jest taka, mniej tak jest ta atmosfera, znaczy ta atmosfera była mniej budowana i po prostu mi zabrakło trochę, więc no nie będzie to jakaś moja ulubiona. Klaudia teraz.
No, ja jestem troszeczkę zawiedziona, bo mam wrażenie, nie wiem, czy o tym mówiłam wczoraj, <clears throat>
Tak, mówiłaś, że trochę na szybko.
no, że taka niedopracowana jest troszeczkę. Czasami czułam się, jakby brakowało rzeczy. Ten nastrój też nie był aż tak dobrze zbudowany właśnie jak w Muchomorach. Troszeczkę jestem confused w zakończeniu. Czy to zakończenie było takie mega, mega, jak wszyscy mówią? I don't know.
No nie, jakoś tam nie zwaliło z nóg. Było okej, jakby fajny zabieg, fajnie zrobiony, ale to nie było, jakoś nie wywołało tego efektu wow, więc
No i ja jeszcze muszę zastanowić się nad oceną, bo no i ja nie wiem, czy to, o czym wszyscy mówią na końcu i czy to jest to, o czym myślę, to jest po prostu Nawiązanie do muchomorów cytatem. Czy to jest takie niesamowite? No chyba, że jest coś innego, o czego ja nie wyłapałam, ale to może mi ktoś napisać. Ale tak, to muszę się zastanowić nad oceną.
No i tak, już jest następny dzień, ale i tak możemy zakończyć ten dzień spędzony wspólnie i mam nadzieję, że Wam się podobało, że Wam się podobało wspólne czytanie Nocnych Godzin. Dajcie znać, czy Wy czytaliście albo czy będziecie czytać Nocne Godziny i powiedzcie, jak Wam się podobało, jeżeli czytaliście, bo to jest ważne.
I jakie macie spostrzeżenia?
Jakie spostrzeżenia. I tak, i dziękujemy bardzo, widzimy się w kolejnym odcinku.